Cześć, tu Michalina. Witajcie na kanale My Yoga Class. Dzisiaj mam dla Was jogę dla początkujących. Nieskomplikowane slow flow, w którym poznacie podstawowe pozycje jogowe. Wskakujcie na matę i zaczynamy.
Istnieje duża szansa, że jest to Twoja pierwsza lekcja jogi, a ja jestem niezmiernie wdzięczna, że mogę być Twoim przewodnikiem. Zaczniemy sobie w siadzie skrzyżnym. A żeby siad skrzyżny był wygodniejszy, podłóż coś pod pośladki. Może być to złożony w kostkę koc, poduszka lub piankowy klocek do jogi. Chodzi o to, aby biodra były wyżej niż kolana. Łatwiej jest wtedy zachować prosty kręgosłup i aktywny brzuch. Zaczniemy od budowania świadomości oddechu. Odłóż dłonie na dolnych żebrach i po prostu obserwuj swój oddech. Obserwuj jego fizyczność. Obserwuj, jak na wdechu klatka piersiowa się rozszerza, a z wydechem obkurcza się. Po prostu obserwuj. Świadomy oddech to esencja jogi. Prawidłowy oddech wpływa pozytywnie na naszą kondycję mentalną, emocjonalną i fizyczną. Zachowując uważność w oddechu, odłóż ramiona do boków tułowia. Palce mogą muskać matę. I pozostań jeszcze chwilę w tej pozycji, zanim przejdziemy do ruchu. Po prostu obserwuj swój oddech. I na kolejnym wdechu odwracasz wnętrza dłoni do sufitu i unosisz ramiona tak długo, jak trwa wdech. Odwracasz dłonie i z wydechem opuszczasz ramiona w dół tak długo, jak trwa wydech. Wdech, ramiona w górę i wydech, ramiona w dół. I poruszasz się w rytmie swojego oddechu. Starasz się zsynchronizować ruch z oddechem. Unosisz ramiona tak długo, jak trwa wdech i opuszczasz ramiona tak długo, jak trwa wydech. I powtarzasz jeszcze kilka razy. Ostatnie dwa pełne oddechy.
Odkładasz dłonie na udach. Rozluźniasz barki i weźmiemy teraz kilka oczyszczających oddechów. Głębokie wdechy przez nos i długie oczyszczające wydechy przez usta z westchnieniem. Głęboki wdech i wydech. I kilka razy we własnym rytmie. Z każdym długim i głośnym westchnieniem dajesz czemuś odejść, czy to negatywnej energii, czy troskom, czy negatywnemu myśleniu. Głęboki wdech i wydech. I powoli powracasz do naturalnego rytmu oddechu przez nos. I po prostu obserwujesz. Zauważasz, czy coś się zmieniło od początku praktyki. Ramiona odłóż do boku tak jak poprzednio i zacznij kręcić powolne półkola głową. Broda do mostka i zaczynasz kręcić raz na jedną stronę, raz na drugą. Delikatnie, cały czas oddychaj. Poczuj, jak szyja rozciąga się z każdym ruchem. Jeśli chcesz, możesz zostać z głową skierowaną do boku na 2-3 sekundy, aby bardziej rozciągnąć bok szyi. Po czym zmień na drugą stronę. I po prostu zaobserwuj, co czujesz. Po czym wróć z głową w górę do centrum. Unieś ramiona na wdechu, spleć palce w koszyk, odwróć wnętrza dłoni do sufitu i z wydechem skłoń się w lewą stronę. Wdech w górę do centrum i wydech w prawo. Wdech w górę i wydech do boku. Wdech w górę i wydech do boku. I ostatni raz w jedną stronę skłon, ostatni raz w drugą. Wdech w górę, wyciągasz się i wydech, tym razem ramiona do przodu i okrągłe plecy. I w górę wdech, otwierasz klatkę piersiową i wydech do przodu, broda do mostka. Wdech w górę, możesz spojrzeć w górę i wydech do przodu, okrągłe plecy. Wdech w górę i wydech do przodu. Ostatnie dwa powtórzenia.
I tym razem unosisz ramiona w górze i zostajesz. Po czym z wydechem odkładasz prawą dłoń na matę i lewe ramię w górę i do boku. Oddychaj. Zostajesz w tej pozycji jeszcze chwilę. Rozciągasz lewy bok ciała. Po czym z wdechem w górę i zmiana na drugą stronę. Lewa dłoń na matę i prawe ramię w górę i do boku. Rozciągasz prawy bok ciała. Oddychaj. Wdech w górę i będziemy teraz przechodzić do skrętu kręgosłupa. Odkładasz lewą dłoń na prawym udzie, a prawą dłoń za plecami. Wdech, rośniesz w górę, a z wydechem delikatnie skręcasz się w prawą stronę. I postaraj się skręcić z odcinka piersiowego kręgosłupa. I możesz spojrzeć za prawym ramieniem. I powoli odkręcasz się z tej pozycji. Unosisz ramiona na wdechu w górę, po czym z wydechem skręcasz się w lewą stronę. Prawa dłoń na lewym udzie, a lewa dłoń za plecami. Starasz się skręcić z odcinka piersiowego. Zachowujesz prosty kręgosłup i możesz spojrzeć delikatnie za lewym ramieniem. Oddychaj. Po czym powoli odkręcasz się z tej pozycji, unosisz ramiona w górę na wdechu, po czym pięści przed sobą i zaczniemy rozgrzewać nadgarstki. Pięści w górę i w dół. W górę i w dół, jak na motocyklu, kilka razy. Po czym zacznij kręcić kółka nadgarstkami, raz w jedną, raz w drugą stronę. Przejdziemy teraz do kolejnej jogowej pozycji, czyli do klęku podpartego. Postaraj się, aby kolana były pod biodrami, a dłonie pod ramionami. Całe dłonie są rozczapiżone i przylegają do maty. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa, plecy są proste, a brzuch jest aktywny. Przyciągasz pępek do kręgosłupa. I to jest neutralna pozycja. Teraz przejdziemy do kolejnej, którą jest krowa kot. I na kolejnym wdechu opuszczasz pępek do maty i otwierasz klatkę piersiową. Patrzysz delikatnie w górę. I z wydechem odwrotna sytuacja. Kot. Zaokrąglasz plecy, odpychasz się od maty i przyciągasz pępek do kręgosłupa. Wdech, otwarta klatka piersiowa. Wydech, kot, okrągłe plecy i starasz się schować głowę między ramionami. Wdech, krowa i wydech, kot. I powtarzasz jeszcze kilka razy we własnym rytmie.
Pozycja krowy i kota w tej bądź w innej formie będzie przeplatać się przez różne praktyki jogi. I nie bez powodu, ponieważ pozycja ta działa niezmiernie korzystnie na kondycję kręgosłupa. I powoli spotkajmy się z neutralnymi plecami w klęku podpartym. Wyślij prawą nogę prostą w górę i skieruj palce prawej stopy w dół. Noga nie jest uniesiona ani za wysoko, ani za nisko. Po czym odkładasz prawą nogę i unosisz lewą. Zachowujesz aktywny brzuch. Ramiona są mocne. Cały tułów jest aktywny. I powoli odkładasz lewą nogę na matę. I unosisz prawą. Zostajesz. I starasz się utrzymać aktywną sylwetkę. Oddychaj. Odkładasz prawą nogę, unosisz lewą i zostajesz. Pracujesz nad mocnym ciałem. Odkładasz lewe kolano na matę i teraz nieco szybciej. Prawa noga wdech w górę, wydech odkładasz. Lewa noga wdech i wydech. Prawa noga wdech w górę, wydech w dół. Lewa noga w górę i wydech w dół. Prawa odkładasz, lewa odkładasz, prawa i odkładasz. I przechodzisz do neutralnego klęku podpartego. Tym razem unosisz prawą nogę i uwaga, lewe ramię w górę. I zostajesz. I starasz się utrzymać równowagę. Odkładasz dłoń i kolano, unosisz prawe ramię i lewą nogę. Wzmacniasz cały tułów i pracujesz nad równowagą. Po czym odkładasz lewą dłoń i prawe kolano. I zmiana. Prawa noga w górę i lewe ramię. Oddychaj. I odkładasz. Wdech. Prawe ramię, lewa noga. Wydech. Odkładasz. I ostatni raz. Lewe ramię, prawa noga w górę. Po czym odkładasz. I prawe ramię, lewa noga w górę. I odkładasz. I dla rozluźnienia 3 razy krowa kot. Wdech, otwarta klatka piersiowa i wydech, okrągłe plecy. Wdech, krowa i wydech, kot. I ostatni raz. Wdech, krowa I wydech, kot. I spotykamy się w neutralnym klęku podpartym. Będziemy teraz powoli kierować się w stronę pierwszego psa z głową w dole. Dłonie przesuń kilka centymetrów do przodu. Zadrzyj palce stóp. Na wdechu unieś kolana, a z wydechem wypchnij biodra w górę i do tyłu. Kieruj kość ogonową w stronę sufitu. Zachowaj prosty kręgosłup. I możesz ugiąć kolana i pozostać z piętami uniesionymi w powietrzu. Jesteś teraz w takiej trochę odwróconej literze V. Dłonie są na szerokość maty, a stopy na szerokość bioder. Głowa jest między ramionami. I możesz poruszać się trochę w tej pozycji, uginając raz jedno kolano, raz drugie. Wdech, uginasz jedno kolano, wydech, uginasz drugie. I tak na zmianę. Poruszaj się w rytmie oddechu. Daj sobie chwilę, żeby zapoznać się z tą pozycją. Po czym pozostań na kilka oddechów bez ruchu. Po prostu zauważ, jak czujesz się w tej pozycji. I powoli zacznij się do niej przyzwyczajać. Powoli będziemy przechodzić do naszego krótkiego i spokojnego flow. Powoli odłóż kolana na matę. I z kolejnym wdechem otwórz klatkę piersiową w krowie, a z wydechem zaokrąglij plecy w kocie. Wdech, wróć do neutralnych pleców, a z wydechem wypchnij biodra w górę i do tyłu do psa z głową w dole. I zostań na 2-3 oddechy. I powtarzamy nasze flow. Opuszczasz kolana na matę, wdech, otwarta klatka piersiowa, krowa i wydech, okrągłe plecy, kot. Wdech, neutralne plecy i wydech, przechodzisz do psa z głową w dole. I znowu zostajesz na 2-3 głębokie oddechy. W lekcji dla początkujących przyzwyczajasz się do pozycji i dajesz sobie czas, żeby się z nimi zapoznać.
Obserwuj swój oddech i obserwuj, jak Twoje ciało reaguje na nowe pozycje. I przechodzimy do flow. Odkładasz kolana, wdech krowa, wydech kot. I tym razem dodamy pozycję, przejdziemy do pozycji dziecka. Kolana razem, stopy razem i odkładasz biodra w kierunku pięt. Ramiona wyciągasz przed siebie i czoło odkładasz na matę. I zupełnie się rozluźniasz. Nie zapominaj o oddechu. Z pozycji dziecka możesz zawsze skorzystać, kiedy poczujesz zmęczenie albo poczujesz, że potrzebujesz chwilę przerwy. Zostań w tej pozycji jeszcze na kilka oddechów. Wpleciemy pozycję dziecka w nasze krótkie flow. Z kolejnym wdechem rolujesz się w górę i od razu otwierasz się w krowie. Wydech, okrągłe plecy kot. I uwaga, z wdechem od razu w górę do psa z głową w dole. I wydech, odkładasz kolana na matę i przechodzisz do dziecka. I zostajesz na 2-3 głębokie oddechy. Powtórzymy naszą sekwencję jeszcze 3 razy. Z wdechem unosisz się krowa. Wydech, okrągłe plecy kot. Wdech w górę biodra, pies z głową w dole. I wydech, opuszczasz kolana i przechodzisz do pozycji dziecka. I zostajesz na 2-3 głębokie oddechy. I powtarzamy. Wdech w górę, krowa, otwarta klatka piersiowa. Wydech, kot, okrągłe plecy. Wdech, pies z głową w dole. I wydech, odkładasz kolana na matę, pozycja dziecka. I zostajesz. 2-3 głębokie oddechy.
I powtarzamy całą sekwencję ostatni raz. Wdech krowa, otwarta klatka piersiowa. Wydech kot, okrągłe plecy. Wdech, przechodzisz do psa z głową w dole. I z wydechem odkładasz kolana na matę i przechodzisz do pozycji dziecka. I zostajesz. Wyciągasz się na macie. I odnajdujesz w tej pozycji komfort i ukojenie. I powoli z wdechem rolujesz się do klęku podpartego i przekładasz stopy na prawą bądź lewą stronę i powoli przechodzisz do leżenia na plecach. Układasz się wygodnie, po czym przyciągasz kolana do brzucha. Przytulasz się, obejmujesz. Cały kręgosłup przyklejony jest do maty. Starasz się rozluźnić i wyciszyć. Zbliżamy się powoli do końca praktyki. Delikatnie rozstawiasz kolana na boki i chwytasz się za łydki, kostki bądź stopy i przyciągasz je w kierunku pachwin. Taka trochę odwrócona pozycja dziecka. Zauważ, jak kręgosłup mocno przywiera do maty. Jest rozluźniony. Brzuch jest miękki i twarz również. Obserwujesz swój oddech. Odprężasz się totalnie w tej pozycji. Czujesz, jak napięcie powoli uchodzi z ciała. Czujesz komfort i relaks. Niczego nie musisz, nigdzie nie musisz być. Wystarczy, że jesteś tutaj. Po czym powoli odkładasz nogi i ramiona na matę do pozycji shavasany, czyli końcowej relaksacji. Relaksacja na końcu praktyki jogi jest po to, aby ciało mogło przyjąć całą dobroć płynącą z wykonanych pozycji. Oddychaj spokojnie i miarowo i z każdym wydechem staraj się rozluźnić jeszcze bardziej. Pozostań w tej pozycji tak długo, jak tego potrzebujesz.
Dziękuję Ci za wspólną praktykę jogi. Subskrybuj mój kanał oraz zostaw łapkę w górę, aby więcej osób mogło znaleźć ten filmik. Zachęcam Cię również do zajrzenia do opisu pod filmem, gdzie znajdziesz kody rabatowe oraz link do mojego wirtualnego studia jogi. Do zobaczenia kolejnym razem. Pa, pa!